W Paryżu odwiedziłem unikalny sklep Basket for Ballers. To jest wyjątkowy sklep, który koncentruje się wyłącznie na koszykówce. Oferuje buty, odzież, akcesoria zarówno dla amatorów, jak i profesjonalnych graczy. Słynie ze znakomitego doświadczenia zakupowego poprzez profesjonalną obsługę, dlatego że pracownicy to pasjonaci koszykówki, którzy chętnie dzielą się swoją wiedzą i pomagają dobrać odpowiedni sprzęt zgodnie z potrzebami każdego klienta, zarówno amatora, jak i profesjonalisty. Tak naprawdę Basket for Ballers oferuje też interaktywne doświadczenie zakupowe. W sklepie znajdują się strefy testowe, gdzie klienci mogą wypróbować buty na specjalnie przygotowanych powierzchniach do gry. To pozwala na dokładne sprawdzenie komfortu, funkcjonalności produktów przed zakupem, co znacząco zwiększa satysfakcję klienta. Przez to sklep buduje niezwykłe doświadczenie zakupowe i ma zaopiekowane wszystkie potrzeby. Dodatkowo design sklepu, jego przestrzeń, formy oraz kolor kobaltowy, który staje się niejako nawigatorem przez ścieżkę zakupów, powoduje, że ten sklep tworzy unikalne doświadczenie zakupowe i wizyta w nim pozostaje na dłużej zapamiętana.